Siema, dzisiaj zajmiemy się legendarnym silnikiem, jedną z ostatnich niezniszczalnych jednostek, a mianowicie jeden sześć M P I produkcji Volkswagena. Zatem zaczynajmy. Silnik jest dość archaiczny, gdyż pochodzi jeszcze z ubiegłego wieku. Możemy spotkać go w generacjach Golfa, Leona, Octavii czy Audi A trzy. Pierwotnie generował siedemdziesiąt pięć koni, jednak przez tyle lat był modernizowany, aż ostatecznie osiągnął wartość sto dwa koni. Porównując go z nowoczesnymi silnikami, to pod względem osiągów wygląda nieciekawie. Jednak przewyższa je w jednym aspekcie. Bezawaryjność, trwałość i łatwość w utrzymaniu. Ośmiozaworowa głowica, rozrząd oparty na pasku, brak doładowania i stosunkowo nieduża ilość koni to klucz do sukcesu tego silnika. Do tego hydrauliczna regulacja luzów zaworowych. Niewysilona jednostka jest bezawaryjna, a jeśli coś szwankuje, to są to drobnostki. Mam tu na myśli zabrudzenie przepustnicy, awarię alternatora, cewek zapłonowych czy sondę lambda. Jednak są to rzeczy nietrudne do usunięcia, a fakt, że części zamienne są bardzo tanie i powszechnie dostępne, poprawia tylko sytuację. Użytkownicy zwracali również uwagę na zwiększone zużycie oleju. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o minusy tego silnika. Zwróćmy jeszcze uwagę na prostą budowę, gdyż prawie każdy mechanik zna ten silnik i nie będziemy mieli problemu z jego serwisowaniem. Dla wielbicieli L P G jest to idealne rozwiązanie, z uwagi na prostą budowę i wtrysk wielopunktowy. Jeśli chodzi o spalanie, to tutaj też są spore rozbieżności. Znajdziemy wyniki od siedmiu do jedenastu litrów na setkę. I tutaj mogę co nieco powiedzieć, gdyż użytkuję właśnie tą jednostkę i zdecydowanie jest mi bliżej do siedmiu litrów, jeżdżąc głównie po mieście. Zdarza się również zejść do sześciu. Śmiało mogę potwierdzić, że jest to silnik bardzo łatwy w utrzymaniu, nie sprawiający żadnych kłopotów. Przy odpowiednim użytkowaniu, częstej wymianie oleju o dobrej jakości, najlepiej co dziesięć tysięcy lub raz do roku, wymianie paska rozrządu co sześćdziesiąt tysięcy, silnik posłuży nam spokojnie kilkaset tysięcy kilometrów. Są również egzemplarze na rynku, które nawet na L P G przebiły już barierę miliona kilometrów. Tylko dowodzi to pancerności jednostki oraz temu, że takich silników już się nie robi. Silnik był pro-, w produkcji do dwa tysiące dziesiątego roku, także można go spotkać jeszcze w dość nowoczesnych autach. Dla osób szukających auta klasy premium, który nie zrujnuje portfela i świętego spokoju, to na przykład Audi A trzy osiem P okaże się wyborem idealnym. Z naszej strony to byłoby na tyle. Dajcie znać w komentarzach o swoich przygodach z tą jednostką. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard.